Pokój i dobro. Od 121 lat duchowi synowie świętego Franciszka, więc bracia mniejsi, Franciszkanie w starych panewnikach wznoszą kościół z żywych kamieni. Od maja 2019 roku dodatkowo wznoszą kościół materialny wraz z klasztorem i domem parafialnym. Tak jak nasz zakonodawca święty Franciszek z Asyżu odbudowywał zrujnowane kościoły w okolicach Asyżu, po to, aby służyły one w budowaniu Kościoła Żywego. Tak i my chcemy, aby nasza nowa świątynia służyła w budowaniu Kościoła Chrystusowego. Dzięki Bożej opatrzności, wstawiennictwu Matki Bożej, naszego patrona, świętego Antoniego Spadwy, a także całej naszej prowincji zakonnej i ofiarności wiernych, w rogu, kiedy nasza franciszkańska rodzina Przeżywa 800 lat zatwierdzenia reguły Świętego Franciszka, kończymy to Boże dzieło. Wdzięczni miłosiernemu Bogu mam zaszczyt zaprosić na niezwykłą uroczystość poświęcenia naszej nowej świątyni, która to odbędzie się w niedzielę 4 czerwca o godzinie 11. .00. Aktu poświęcenia dokona Jego Ekscelencja, ksiądz arcybiskup Wiktor Skworc. Chwila jest historyczna i niezwykle doniosła, dlatego bracia franciszkanie ze Starych Panewnik liczą na Waszą obecność. Do zobaczenia w Nowym Kościele. Pokój i dobro.